Prezentuję gołąbka o numerze 4579, z wyjątkowo pięknym okiem. Czy sam w sobie w budowie, oj, oj, nerwusek, też jest nienaganny. A, szybkie, piękne no to. Gołąbek, który wywodzi się właśnie z najlepszej pary rozpłodowej 1218 i 699 Hessen Queen z hodowli Fuchs Wolf. Ojcem tego gołębia to jest wnuk właśnie tej pary, który zresztą już dał syna, który 9114, który, przepraszam, siada pierwszy, 16, 48, 51, 62, 66 w dwóch latach lotowania, bo on tutaj latał na team, jako dwulatka go sprzedałem. I z tego co wiem, to kolega Damian z południa, gdzieś z okolic góry, kupił właśnie tego 9104 i on po nim wychował 4 młode w zeszłym roku i gdzieś przekazał do innych kolegów na gołębnik i wysyłał mi, że te gołębie naprawdę bardzo fajnie się spisały. Także mam też tutaj potwierdzenie, że te gołębie z tej linii się sprawdzają i osiągają fajne wyniki. Także na pewno też miło, jak tutaj koledzy do mnie piszą czy dzwonią, że fajnie, że gołąb się pokazał, że jest super, nie? A z drugiej strony samica jest 551 z 14 roku. Samica, która wywodzi się z Miss Merwe, czyli jest wnuczką dla Miss Merwe. Gołębie, które zakupiłem z hodowli Kazim Celika za pośrednictwem mojego przyjaciela Dietera, ale naprawdę wyjątkowe gołębie, bo już w wielu gołębiach te gołębie się pokazują. Zresztą z tej 551 12064 naprawdę wybitny, wybitny lotnik. To nie ma co tutaj też mówić. Super gołębie. Także samica 551 z 14 roku Kazim Celik mamą dla tego gołębia, a 189 tata tego gołębia. No naprawdę wybitny rozpłodowiec, wnuk 1218 Hessen Queen. Polecam, super gołąb.